Wstęp. Dzień, który zmienił Japonię na zawsze, marca 2011 roku. Zwykły piątkowy dzień. Dzieci w szkołach. Ludzie kończący tydzień pracy. Nikt nie spodziewał się, że za chwilę rozpocznie się jedna z największych katastrof technologicznych XXI wieku. O godzinie 14:46 Japonię nawiedziło trzęsienie ziemi o sile 9,0. Było to jedno z najsilniejszych w historii. Kilkadziesiąt minut później na wybrzeże regionu Tōhoku uderzyła potężna fala tsunami. A na jej drodze znalazła się elektrownia jądrowa Fukushima Daiichi. To, co wydarzyło się w następnych godzinach i dniach, na zawsze zapisało się w historii. Japonia i energia jądrowa. Aby zrozumieć, co się stało, trzeba cofnąć się o kilka dekad. Japonia to kraj niemal pozbawiony własnych zasobów ropy, gazu czy węgla. Po kryzysie naftowym w latach 70. postanowiła postawić na energetykę jądrową. Fukushima Daiichi powstała jako symbol tej strategii. 6 reaktorów typu BWR, reaktor wrzący, miało zapewniać milionom ludzi stabilne dostawy energii. Pierwszy blok ruszył w 1971 roku, ostatni w 70. Konstrukcję opracowała amerykańska firma General Electric. Choć w 2011 roku elektrownia miała już swoje lata, wciąż uważano ją za bezpieczną. Japonia była przekonana, że posiada jedne z najlepszych zabezpieczeń na świecie. Trzęsienie ziemi, pierwszy cios 11 marca 2011 roku, dokładnie o 14:46, płyty tektoniczne w rejonie Pacyfiku przesunęły się o kilka metrów. Energia, która się uwolniła, odpowiadała setkom milionów ton TNT. Drgania trwały prawie 6 minut. W Tokio, oddalonym o ponad 300 km, wieżowce kołysały się jak drzewa na wietrze. Po wybrzeżu rozległy się syreny ostrzegające przed tsunami. W Fukushimie systemy bezpieczeństwa zadziałały. Reaktory automatycznie się wyłączyły. Pręty regulacyjne zatrzymały reakcję łańcuchową. Operatorzy meldowali, że sytuacja jest stabilna. Problem jednak dopiero się zaczynał. Nawet zatrzymany reaktor produkuje ogromne ilości ciepła powyłączeniowego. Dlatego chłodzenie jest absolutnie kluczowe. Bez niego paliwo zaczyna się topić. Tsunami. Fala, która zmieniła wszystko. Około 50 minut po wstrząsach na wybrzeże dotarła fala tsunami. Miała 14 metrów wysokości, miejscami jeszcze więcej. Tymczasem mur oporowy elektrowni miał tylko 5,7 metra. Woda przelała się przez zabezpieczenia i zalała teren elektrowni. Najgorsze było to, że unieruchomiła awaryjne generatory diesla znajdujące się w piwnicach. Bez nich reaktory zostały pozbawione zasilania.
Nastał station blackout, całkowita utrata prądu. Nie działały pompy, zawory ani systemy chłodzenia. Operatorzy zostali skazani na baterie i improwizację. Zaczęło się dramatyczne odliczanie czasu. Cichy wróg, utrata chłodzenia, w kolejnych godzinach temperatura w reaktorach rosła. Paliwowe pręty, które normalnie powinny być całkowicie zanurzone w wodzie, zaczęły się odsłaniać. Gdy poziom wody spadał, ich powierzchnia nagrzewała się do ponad 2000 degrees. Wtedy zaszła reakcja chemiczna. Cyrkonowe osłony prętów w kontakcie z parą wodną produkowały wodór, niezwykle wybuchowy gaz. W zamkniętych przestrzeniach budynków reaktorów zaczął się gromadzić śmiertelnie niebezpieczny ładunek. Obsługa elektrowni próbowała wszystkiego, od używania wozów strażackich po podłączanie przenośnych pomp. Ale presja rosła, a eksplozja była tylko kwestią czasu. Eksplozje, obrazy, które obiegły świat 12 marca 2011 roku, dzień po trzęsieniu ziemi, o godzinie 15:36 doszło do pierwszej eksplozji. Budynek reaktora numer 1 został rozerwany przez wybuch wodoru. Kamery uchwyciły gigantyczny obłok dymu i pyłu. Te obrazy obiegły cały świat i wzbudziły strach. Czy właśnie rozpoczyna się drugi Czarnobyl? 2 dni później eksplodował reaktor numer 3. Wybuch był jeszcze potężniejszy. Fragmenty betonu i stali poleciały setki metrów w powietrze. Krótko potem uszkodzeniu uległ także budynek reaktora numer 4. Eksplozje nie zniszczyły bezpośrednio rdzeni reaktorów, ale spowodowały rozległe uwolnienia substancji radioaktywnych do atmosfery i oceanu. Japonia znalazła się w epicentrum kryzysu, który obserwował cały świat. Ewakuacja, życie wywrócone do góry nogami. Kiedy kolejne eksplozje wstrząsnęły budynkami reaktorów, rząd Japonii musiał podjąć natychmiastowe decyzje. Najpierw zarządzono ewakuację w promieniu 3 km, potem 10 km, a ostatecznie 20 km. W praktyce oznaczało to, że około 150 tysięcy osób musiało opuścić swoje domy. Nie była to jednak zwykła ewakuacja. Tym razem wrogiem była niewidzialna radiacja. Ludzie wsiadali do autobusów i samochodów, często zabierając tylko najpotrzebniejsze rzeczy: dokumenty, trochę ubrań, czasem zwierzęta domowe. Wielu wierzyło, że wróci po kilku dniach. Niestety dla większości ten powrót nigdy nie nastąpił. Wioski i miasta opustoszały. Szkoły zostały z książkami na ławkach, w sklepach towar kurzył się na półkach, a kalendarze na ścianach zatrzymały się na marcu 2011 roku.
Czas jakby stanął w miejscu. Przyroda szybko zaczęła odzyskiwać teren. Trawa i krzewy zarastały ulice, a dzikie zwierzęta wchodziły do opuszczonych domów. Dla ewakuowanych to była trauma. Żyli miesiącami w tymczasowych mieszkaniach, w halach sportowych czy u krewnych. Liczba samobójstw wzrosła, podobnie jak chorób związanych ze stresem. Katastrofa zniszczyła nie tylko infrastrukturę, ale i psychikę tysięcy ludzi. Radiacja i skutki zdrowotne. Do atmosfery i oceanu przedostały się znaczne ilości izotopów promieniotwórczych, m.in. jodu 131 i cezu 107. Jod jest szczególnie niebezpieczny dla dzieci. Odkłada się w tarczycy i może powodować nowotwory. Cez z kolei gromadzi się w glebie i wodzie, gdzie pozostaje aktywny przez dziesiątki lat. Rząd rozdawał tabletki z jodem i rozpoczął masowe badania zdrowotne. Setki tysięcy dzieci poddano regularnym kontrolom USG tarczycy. Do dziś w Japonii trwa debata, jak duży był faktyczny wpływ katastrofy na zdrowie publiczne. Niektórzy naukowcy twierdzą, że dawki były stosunkowo niskie i nie spowodują istotnego wzrostu zachorowań. Inni ostrzegają, że skutki mogą być bardziej poważne, niż oficjalnie się przyznaje. Jedno jest pewne, strach przed radiacją na długo zdominował życie mieszkańców regionu. Reakcja międzynarodowa. Wstrząs na całym świecie, katastrofa w Fukushimie wstrząsnęła światową opinią publiczną. W Niemczech rząd ogłosił plan całkowitego odejścia od energetyki jądrowej. Wszystkie reaktory miały zostać zamknięte do 2022 roku. We Włoszech odbyło się referendum, w którym społeczeństwo odrzuciło powrót do energii atomowej. Szwajcaria również zdecydowała się nie budować nowych bloków. Z drugiej strony Francja czy Rosja nie zrezygnowały z atomu, ale zaczęły więcej inwestować w bezpieczeństwo. Stany Zjednoczone przeprowadziły dodatkowe kontrole swoich elektrowni, zwracając uwagę na zabezpieczenia przed powodziami i przerwami w dostawie prądu. Fukushima stała się symbolem kruchości nowoczesnych technologii wobec sił natury. Pokazała, że nawet kraj tak rozwinięty jak Japonia nie jest odporny na katastrofy. Skutki ekonomiczne i dekontaminacja, straty finansowe były gigantyczne. Koszty odbudowy i likwidacji skutków katastrofy szacuje się na setki miliardów dolarów. Sam proces dekontaminacji potrwa jeszcze 30-40 lat. Jednym z największych problemów była skażona woda używana do chłodzenia stopionych reaktorów. Codziennie powstawały nowe tysiące ton radioaktywnej cieczy, którą gromadzono w stalowych zbiornikach.
Do 2023 roku powstały miliony ton tej wody. Japoński rząd podjął decyzję o jej stopniowym wypuszczaniu do oceanu po przefiltrowaniu. Decyzję poparła Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej, ale spotkała się z ostrą krytyką Chin, Korei Południowej i lokalnych rybaków. Kolejnym problemem była gleba. W skażonych rejonach trzeba było usuwać wierzchnią warstwę ziemi i pakować ją do worków. Tak powstały miliony czarnych worków z radioaktywną glebą, które do dziś składowane są w tymczasowych miejscach. Fukushima dziś, pustka i nadzieja. Ponad dekadę po katastrofie część obszarów otwarto ponownie. Niektórzy mieszkańcy wrócili, głównie starsze osoby, które nie chciały spędzać reszty życia z dala od rodzinnych stron. Ale większość młodych rodzin zdecydowała się zostać gdzie indziej. Wiele wsi i miasteczek pozostaje puste. Opuszczone domy rozpadają się, a przyroda powoli je pochłania. To żywe pomniki katastrofy, miejsca, gdzie czas zatrzymał się w marcu 2011 roku. Japonia stara się odbudować zaufanie. Inwestuje w odnawialne źródła energii, ale jednocześnie, paradoksalnie, nie rezygnuje całkowicie z atomu, bo bez niego trudno osiągnąć cele klimatyczne. Fukushima stała się ostrzeżeniem, ale też impulsem do poszukiwania nowych technologii i lepszych zabezpieczeń. Zakończenie. Lekcja z Fukushimy. Katastrofa w Fukushimie nie była wynikiem jednej pomyłki. To był ciąg wydarzeń: trzęsienie ziemi, tsunami, awaria systemów, eksplozje i masowa ewakuacja. Prawdziwy łańcuch tragedii. Pokazała nam, że nie ma systemów w 100% bezpiecznych. Że nawet najnowocześniejsza technologia może w jednej chwili zostać zniszczona przez naturę. 11 marca 2011 roku Japonia zobaczyła granice swoich możliwości, a reszta świata otrzymała ostrzeżenie: musimy nauczyć się pokory wobec żywiołów, bo w XXI wieku nadal jesteśmy tylko gośćmi na tej planecie.